Bolą mnie o nogi, bolą. Obciera mi się tutaj. I odciski robią się. Gabi idzie sobie tam. Wszystko klei się do nas, haha. I wbija jej się spinka.
To kurwa ja.
<laughs> A ja cała mokra jestem, włosy mokre mam. Wszystko się do mnie klei, tak. U, może to będzie dobra kawa. Usiądziemy, kawa. Kawa, lemoniada, kawa. Zaraz oddajemy te kimono. Kurwa, jest źle, jest źle. Y, ogólnie nie polecamy. W sensie ja nie polecam. W sensie dobry experience na dwie godziny.
Polecamy, ale jakby nie było trzydziestu stopni.
Tak, polecamy, jakby nie było trzydziestu stopni.
Dobra, chodź. No ja nie jestem kurwa.
Idziemy się napić kawy. Pany żywo jest tak. Wszędzie, wszędzie, wszędzie. I jest nam gorąco. Jesteśmy w świątyni, gdzie w środku niestety nie możemy nawet zrobić zdjęcia. Jest gorąco. Tutaj jest taki zewnętrzny układ. Zrobimy tu zdjęcia i idziemy oddać te kostiumy, brokaty i śpierdół. Uciekamy do mieszkanka się umyć, bo jest, jest gorzej niż było. Plastry nadal mi się odklejają. Uda mi się obcierają. To jest w ogóle inna sprawa. Um, kimono obciera mi wszystko. Mm. Włosy mi się całe rozpierdoliły. Ogólnie ledwo chodzę. Pewnie wyglądam jak sierota i ludzie się pewnie ze mnie śmieją, tylko ich nie rozumiem. No, fajnie. A już tak mi odeszło wszystko, że już prawie jestem naga od góry.